Co sądzę o sytuacji z panem Maciejem Maciakiem w Kanale Zero? No ja osobiście znam pana Maciaka od 30 lat. To jest człowiek o poglądach na pewno antyestablishmentowych, absolutnie niesprecyzowanych. On nie ma żadnych jakichś głębokich przemyśleń. To nie jest człowiek, który to wszystko głęboko przemyślał. Po prostu reaguje na te głupoty dzisiejszego świata. W szczególności również reaguje na te głupie atakowanie niepotrzebne jego ekscelencji Włodzimierza Putina. Nie, on nie ma racji, że tak reaguje, a to wszystko jest u niego nieuzasadnione, to jest jakieś takie mętne i on nie potrafi tego ująć. On nawet pewno ma jakieś tam przemyślenia ciekawe, ale on tego nie potrafi ująć. No, w dyskusji z nim, bo parę razy byłem u niego w tej jego telewizji i on, no na szczęście to ja byłem wypytywany, a nie on, ale ja nie mogłem nigdy dociec, o co tak naprawdę jemu chodzi. I oczywiście to nie jest wada wielka na prezydenta, ale on nie ma najmniejszych szans na prezydenta. Nikt go w Polsce nie znał i nie zna. Nie ma jakiejś charyzmy, nie wypowiada się jakoś porywająco. Więc jest absolutnie nikomu nieszkodliwy. I nagle nieoczekiwanie pan Krzysztof Stanowski, który powinien szczególnie uważać, bo jest jego oficjalnie kontrkandydatem, prawda, zrobił mu taki numer, zaprosił go do studia, po czym wyłączył mu mikrofon i sobie wyszedł. No. To jest coś niesłychanego zupełnie i efektem jest to, że wzbudziło to ogromną sympatię dla pana Maciaka i boję się, że teraz pan Maciak dostanie 300 tysięcy głosów w tych wyborach, a będą to głosy odebrane koledze Grzegorzowi Braunowi.